Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Board Games Factory. Jesteśmy jak zwykle w krakowskim Bardzie przy Alei Pokoju i mamy dla Was dzisiaj taką nietypową i bardzo wyjątkową grę Metallum. Czemu ona jest nietypowa? O, chociażby dlatego, że została wydana przez Galaktę w ramach rozstrzygnięcia ich konkursu na grę planszową. Obaj autorzy tej gry nie są już pierwszakami, ponieważ mają za sobą parę tytułów, ale przeszły one raczej bez echa. Mam nadzieję, że w przypadku Metallum tak akurat nie będzie. Metallum to bardzo emocjonująca i wciągająca, wymagająca od nas yy, intelektualnie gra ekonomiczna w klimatach science fiction, która zajmie Wam maksymalnie do sześćdziesięciu minut i będzie wymagała od Was znalezienia przy jednym stole dwóch graczy. Zanim przejdę do powiedzenia Wam o samej rozgrywce Metallum, chciałbym Wam tylko szybko opowiedzieć o pudełeczku. Pudełko jest, pudełko zwraca uwagę, ponieważ jest w takim dość niestandardowym rozmiarze, zwłaszcza jeżeli patrzymy na Galaktę pod kątem takim, że oni współpracują z F F G i spodziewalibyśmy się takiego standardowego kwadratu. To jest taki mały, fajny, przenośny rozmiar, który na pewno zmieści Wam się w plecaczku. W środku spotkamy się z dwoma kan- kanionami, które w nawet, w nawet praktyczny sposób porządkują zawartość tego, co się tutaj znajduje. Z tyłu zaś bardzo, bardzo fajna rzecz, zwłaszcza dla tych z Was, którzy pracują w, gra, w sklepach z grami planszowymi, ułatwiająca prezentację gry, ponieważ z tyłu właśnie mamy krótkie omówienie tematyczne całej fabuły rozgrywki, a także przedstawienie elementów i taki bardzo podglądowa, schema, schematyczna ilustracja tego, jak gra wygląda już na stole. Jeszcze na chwilkę pozwolę sobie zatrzymać się przy samej okładce Metallum. Jest to jedna z lepszych okładek, jakie widziałem dla polskich gier. Bardzo fajna, dynamiczna ilustracja, ułatwiająca, ułatwiająca imersję w świat gry i od razu zapowiadająca nam te wszystkie emocje, które będą miały miejsce, kiedy faktycznie zaangażujemy się w wydobycie surowca, jakim jest Metallum, pośród planet układu, w którym będziemy się poruszać. Ok, teraz wytłumaczę Wam pokrótce zasady gry w Metallum, lecz zanim to zrobię, opowiem Wam jeszcze odrobinkę o tym, co w ogóle widzicie na stole. Eee, Jest parę tutaj takich elementów, które rzucają się od razu na pierwszy rzut oka, między innymi zasłonki, które zostały dołączone dla graczy. One są wy-, wydrukowane na takiej dość chybotliwej e, tekturze, ale trzeba przyznać, że jest to naprawdę dobry pomysł, e, ponieważ bez problemu będziemy ukrywać nasze knowania przed naszymi przeciwnikami. To jest bardzo fajny element ze strony takiej produkcyjnej, jeśli chodzi o tą grę. Ja je teraz zdejmę ze stołu, ponieważ one będą nam troszeczkę przeszkadzały niestety w nagraniu. Kolejną rzeczą, która od razu rzuca się w oczy i jest naprawdę świetną i wyjątkową sprawą, zwłaszcza jeśli chodzi o polskie tytuły, są takie diale, na których będziemy zliczać e, bogactwo, które będziemy zdobywać podczas gry. To jest e, rzecz, która naprawdę mi się podoba. E, widać tutaj od razu inspirację z zachodnimi e, wydawnictwami. To jest taki smaczek, który no nie mógł po prostu przejść nieskomentowany obok mnie. To jest świetna sprawa, bardzo wygodny sposób liczenia punktów i bardzo fajny gadżet, który sprawia, że ta gra e, zapadnie Wam w pamięć. Warto zwrócić uwagę, że wszystkie tak naprawdę elementy, które Galakta dostarczyła, są bardzo wysokiej jakości. To jest gruby karton pokryty tą taką przeciwścieralną warstwą. Mamy również takie dość niewyróżniające się akurat, jeśli chodzi o jakość, podstawki, podpionki, karty ze świetnymi naprawdę ilustracjami. Trzeba bardzo pochwalić tutaj grafika, który pracował nad tą grą. Wszystkie ilustracje doskonale oddają to, co mają faktycznie opisywać, to, co mają graczom przybliżać, ułatwiają imersję w świat gry i tak naprawdę cały czas podgrzewają atmosferę rozgrywki. Jedynym elementem Metallum, do którego miałbym zarzuty, jeśli chodzi o jakość, są e, te drewniane kostki. Ja prywatnie bardzo nie lubię drewna, które jest po prostu barwione w grach planszowych. Wolę drewno, które jest e, lakierowane. Wiem, że tego typu kosteczki niestety, zwłaszcza jeśli będą często używane, będą się szybko brudzić i jednak generalnie preferuję plastik, no ale umówmy się, ta gra jest sprzedawana w takiej cenie, że podejrzewam, że wydawca nie zmieściłby się w budżecie, gdyby chciał nam zaoferować, e, gdyby chciał nam zaoferować plastik jako, jako te elementy. To już prawie wszystko, jeśli chodzi o omówienie jakości elementów gry. Pozwolę sobie jeszcze Wam pokazać tylko taką ciekawostkę. Od wydawnictwa Galakta dostaliśmy jedną taką promóweczkę, która była dostępna z tego, co się orientuję, na targach Essen, która dokłada do tego produktu jedną kolejną planetę. To jest bardzo fajna rzecz, która też w ciekawy sposób wpływa na przebieg rozgrywki. Jeśli macie możliwość upolować to sobie gdzieś na Allegro albo na jakimś festiwalu, zróbcie to, bo to naprawdę fajny dodatek. Teraz pozwolę sobie omówić zasady rozgrywki.
W Metallum jesteśmy pilotami, którzy sterują takimi potężnymi statkami, fabrykami, które rozkładają w tym systemie planetarnym na kolejnych planetach roboty wydobywcze, symbolizowane przez te właśnie drewniane kostki. I naszym celem jest, aby naszym celem jest zdobycie jak największej liczby, jak największej liczby tak naprawdę dolarów na naszym koncie, które będziemy tutaj sobie zaznaczać dzięki tym dialom, które są nam przyznawane oczywiście za wydobywanie metallum. Fabuła całej gry wskazuje zaś, że ten z pilotów, który będzie w stanie wydobyć więcej tego metallum, uzyska dla swojej korporacji traktat, znaczy właściwie kontrakt na wyłączność, jeśli chodzi o wydobycie tego rzadkiego pierwiastka w tym właśnie układzie planetarnym. Każda tura rozgrywki w Metallum rozpoczyna się od fazy programowania, w której gracze muszą zdecydować się, jaki program na daną turę ułożą z tych kafli dostarczonych wraz z grą. Mamy tutaj parę różnych grup podprogramów, z których możemy skorzystać, o, o czym Wam pokrótce teraz opowiem. Konstruując nasz program, według którego będziemy rozgrywać akcje podczas naszej tury, będziemy korzystać z takich właśnie podprogramów. Każdy z nich jest opisany symbolem, który wskazuje na to, co on, co on nam oferuje, a także taką liczbą, która oznacza, która oznacza inicjatywę. Im, im bardziej skomplikowane podprogramy, im bardziej potężne podprogramy, tym wyższa ta cyfra. I w związku z tym będziemy również pod sam koniec fazy programowania sumować liczby wynikające z naszych tutaj wartości inicjatywy naszych podprogramów. Ten z nas, który będzie miał tą wartość niższą, będzie poruszać, będzie mógł poruszać się pierwszy. Warto również zauważyć, że jest tutaj parę obostrzeń związanych z tym, jak, ten, jak te podprogramy konstruujemy. Jest to bardzo ciekawy mechanizm, zagłębmy się w niego na chwileczkę. Nasz program możemy skonstruować tak naprawdę z dowolnej ilości podprogramów, tak długo, jeżeli jesteśmy w stanie z niego ułożyć taką zwartą, kwadratopodobną całość, tak jak na przykład ma to miejsce tutaj, czyli tak wygląda na przykład program, który wykorzystuje maksymalną sumę podprogramów. Warto też zauważyć, że mamy tutaj pewne obostrzenia, na przykład zawsze musimy skorzystać z podprogramu ruchu, bez względu na to, w której z trzech dostępnych form będziemy z niego korzystać. Ciekawą rzeczą jest też to, że podprogramy wyczerpują się, to znaczy jeżeli użyjemy w rozgrywce jakiegoś podprogramu, to on nie będzie dla nas dostępny tak długo, aż nie skończy się tercja, ponieważ gra jest rozgrywana w tercjach i dopiero wtedy będziemy mogli z niego korzystać po raz kolejny. Jest to świetne, stymulujące tak naprawdę naszą pracę intelektualną rozwiązanie, ponieważ musimy myśleć perspektywicznie. Nie możemy sobie pozwolić na to, aby dany podprogram został wykorzystany w złym momencie, ponieważ może nas to kosztować dużo pieniędzy. Muszę też przyznać, że rozwiązanie związane z wprowadzeniem tych punktów inicjatywy bardzo wpływa na podniesienie takiej, tego tempa rozgrywki, tej takiej, tego emocjonalnego jej wymiaru. To podgrzewa doskonale atmosferę, ponieważ nieraz będziemy chcieli pojechać pierwsi, będziemy chcieli szybko zarobić jakiekolwiek pieniądze, żeby tylko, żeby tylko dorwać się do kart, którym, takich rozszerzeń, o których Wam opowiem później, i kupić je jako pierwsi i wtedy będziemy naprawdę nieźle kombinować, jak to zrobić, żeby nasz program był zoptymalizowany, żeby zadziałał jak najszybciej przed naszym przeciwnikiem, a jednocześnie, żeby pozwolił nam wykorzystać maksimum naszych możliwości. To budzi spore emocje. To jest rzecz, która jest naprawdę niespotykana w grach ekonomicznych. Kiedy już ustalimy, jakimi programami chcemy się poruszać po naszej planszy, która składa się z tych losowo rozłożonych planet, i ustalimy, kto ma inicjatywę, zaczynamy nasz ruch. Bardzo interesującą opcją jest to, że możemy tak naprawdę z naszych podprogramów korzystać w dowolnej kolejności, przynajmniej z tych, które zadeklarowaliśmy, że będziemy używać w tej turze, i będziemy poruszać naszym statkiem gdzieś po tym systemie i przynajmniej w początkowych fazach gry będziemy odkrywać planety, które oferują nam kolejne specjalne akcje związane właśnie z tymi, z tymi planetami. Dodatkowo sama eksploracja, sama eksploracja tego systemu planetarnego też jest bardzo istotnym elementem gry, ponieważ to będzie właśnie źródłem naszych pierwszych pieniędzy i prawdopodobnie również za te pieniądze zrobicie swoje pierwsze zakupy, jeśli chodzi o te właśnie dodatkowe instalacje, które tutaj są dostępne. Połączenie możliwości naszych podprogramów, naszych jakichś różnych wykupionych instalacji, które będziemy montować na planetach, i połączenie możliwości, które oferują nam instalacje, które już są jak gdyby domyślnie wbudowane w planety, powoduje, że gra wymaga od nas takiego myślenia naprawdę wielowątkowego, analizowania wszystkich możliwych scenariuszy, które mogą się wydarzyć, zarówno po naszej stronie, jak i zarówno po stronie e, przeciwnika. E, zmusza nas właśnie do optymalizowania swoich posunięć i do, do naprawdę doskonałego wykorzystywania swojego czasu, ponieważ mamy naprawdę tylko dziewięć tur w tej rozgrywce, żeby zdobyć sporo pieniędzy. Gra niespecjalnie chętnie wybacza nam błędy, zwłaszcza jeżeli e, stajemy naprzeciwko dobrego, doświadczonego przeciwnika. Często niestety może się okazać, że w połowie gry zorientujecie się, że przewaga punktowa przeciwnika jest tak duża, że nie jesteście w stanie już go dogonić, co może budzić pewną frustrację. No, gra jest naprawdę niewybacza, niewybaczająca. Gra jest bardzo zacięta.
Kolejną rzeczą, która może się spodobać graczom mojego typu, jest to, że mimo że jest to skomplikowana gra ekonomiczna, wymagająca naprawdę fajnego takiego planowania w przód, myślenia właśnie wielowątkowego, mamy też tutaj sporą dozę negatywnej interakcji, która nie jest oparta na czynniku losowym, co powoduje, że jesteśmy w stanie nawet najbardziej misterny plan przeciwnika najzwyczajniej w świecie obrócić w perzynę. Oliwy do ognia tej rozgrywki dolicza, dolewa sposób obliczania punktów pod koniec tury. E, tutaj nie jest istotne, jak wiele robotów wydobywczych e, rozłożyliście na planetach, czy zrobił to przeciwnik. Istotne jest, kto z was rozłożył ich więcej. I ten system przewag powoduje, że nawet naprawdę subtelna przewaga jednego robota wydobywczego na danej planecie może owocować, e, może owocować w perspektywie czasu sporymi przewagami e, finansowymi, co odbije się na całej rozgrywce echem przez e, dużą ilość tur. Ta gra naprawdę, ta gra naprawdę jest emocjonująca. To nie jest ten ekonomik, przy którym dostawalibyście jakiegoś szoku insulinowego i zapadali w śpiączkę, patrząc jak wasi przeciwnicy e, po kolei liczą swoje cegły i liczą swoje okcje, liczą swoje, swoje owce. To jest gra, podczas której naprawdę krew, pot i łzy będą lały się strumieniami. Naprawdę ciężko sobie wyobrazić yy, napisanie czegoś tak emocjonująco, czegoś tak emocjonującego, co tak naprawdę opowiada o górnictwie. Teraz pora na naszą ocenę końco- końcową produktu, jakim jest Metallum. Przede wszystkim cena do zawartości. Grę kupicie sobie już od sześćdziesięciu pięciu złotych i w tym małym pudełeczku jest naprawdę sporo elementów wydanych w najwyższej tak naprawdę możliwej jakości, pomijając oczywiście te e, kostki z drewna, więc e, za tą kategorię gra dostała od nas maksimum punktów. Jak już wspomniałem, jakość elementów jest naprawdę wysoka. Jest to jakość, która wstrzeliwuje się tak naprawdę w najwyższe światowe standardy, pomijając właśnie kostki, pomijając zasłonki. Przyjemną rzeczą jest widzieć, że polskie wydawnictwa uczą się od zagranicznej konkurencji tych właśnie najlepszych wzorców postępowania. To jest gra, która ze względu na bardzo takie wytrzy- wytrzymałościowe podejście do komponentów będzie służyć Wam dość długo. Jeśli chodzi o komplet zasad w Metallum, są one zawarte w takiej małej książce wydanej na papierze kredowym, bardzo opisane w przystępny sposób, bardzo zrozumiałe, a jednocześnie nie budzące właśnie żadnych pytań i budujące dużą możliwość róż, różnych podejść do rozgrywki, budujące, budujące grę, która ma ten, ma ten parametr, powiedzmy, skill intensive. Im dłużej w nią będziecie grać, tym bardziej będziecie lepsi. Zawsze będzie jakaś możliwość poczynienia progresu w tej grze i w umiejętności obsługiwania jej. Naprawdę to jest taka cecha, którą uwielbiam w planszówkach. Jeżeli z gry na grę mogę grać coraz lepiej, mogę się coraz bardziej przy niej wysilać. To jest świetna sprawa. Jak na grę ekonomiczną, jak na planszówkę w ogóle, te zasady są bardzo oryginalne, niespotykane w innych produktach. Eee, tak jak już to podkreślałem przy opisywaniu rozgrywki, tutaj cały czas oliwa jest doliwa, dolewana do ognia, jest e, wysoka temperatura podczas, e, podczas każdej z rozgrywek. Ciężka naprawdę e, rywalizacja pomiędzy graczami. Do tego jest jeszcze ten system kolejnych tercji, który powoduje, że w każdej kolejnej tercji jest tak naprawdę coraz ciężej. E, rywalizacja jest coraz bardziej intensywna. W ostatniej tercji zmienia się zestaw kart, które możemy sobie dokupywać i dostajemy tak zwane karty akcji, które dodatkowo jeszcze zwiększają tempo rozgrywki, dodając nam e, opcji do negatywnej interakcji. To jest świetna rzecz, niespotykana absolutnie w grach ekonomicznych i w ogóle wydaje mi się, że wiele gier, nie tylko ekonomicznych, jest w stanie pozazdrościć tej grze poziomu, na jakim tutaj odbywa się negatywna interakcja. Jedyną wadą rozgrywki w Metallum jest jej bezkompromisowość. To jest jednocześnie największa wada i największa zaleta, ponieważ tak jak mówiłem, jeżeli przeciwnik przyłapie nas na paru błędach, może się okazać, że już po paru turach jesteśmy pozbawieni tak naprawdę szansy na wygraną w tą rozgrywkę. Skoro jesteśmy już przy instrukcji i przy zasadach, warto też zwrócić uwagę na pewien bardzo interesujący błąd, czy może bardziej brak, jeśli chodzi o tą grę. Mianowicie jedyny reference card, jakim dysponujemy, to jest tak naprawdę ta instrukcja i jej tył. Bardzo brakuje tego typu elementów w opakowaniu, ponieważ gdy uczymy się grać, na samym początku opanowanie tych wszystkich podprogramów i tego, co one robią, a także opanowanie, opanowanie całej tej ikonologii, która jest za, zawarta na kartach i która opisuje też to, co z kolei robią planety, to, to nie jest najprostsze wyzwanie na samym początku. Później już te ikony stają się dla nas czytelne, ale to jest dopiero później, dlatego żałuję troszeczkę, że Galakta nie pomyślała, żeby jednak dwa reference card, no bo przecież tylko dwóch graczy, to nie jest dużo, żeby dwa, dwie takie e, kartonowe, jakieś malusieńkie mini instrukcje dołączyć do tej gry, tak żebyśmy nie musieli za każdym razem wyrywać sobie instrukcji i sprawdzać, co robi ta planeta, co robi dany podprogram. To jest tak naprawdę duża wada i duży brak, biorąc pod uwagę, na, biorąc pod uwagę to, że Galakta jest wydawnictwem o dużym doświadczeniu.
Na sam koniec pozwolę sobie jeszcze na taki bardzo krótki element przemyśleń na temat wkładu Metallum w cały gatunek gier planszowych. Otóż muszę przyznać, że mam nadzieję, że gra Metallum będzie inspirująca dla wielu twórców. Ten system programowania, a także bardzo takie dynamiczne podejście do rozgrywki, jakby nie patrzeć ekonomicznej, jest, nowator, jest nowatorskim podejściem i bardzo pożądanym, jeśli chodzi przynajmniej o mnie. I bardzo kolejną też fajną rzeczą jest to, że ta gra została wypuszczona właśnie jako nagroda w konkursie dla twórców gier planszowych, co wydaje mi się, że może ożywczo, stymulująco wpłynąć na nasz rynek gier planszowych, może być takim sygnałem do domorosłych twórców, że warto jest jednak wyjąć tą swoją planszówkę z szuflady, wysłać ją gdzieś do jakiegoś wydawcy i być może wiele więcej takich interesujących, nietypowych, nieszablonowych projektów gdzieś w Polsce jest zagrzebanych w jakiejś piwnicy, w jakiejś szufladzie i tylko czeka na to, żeby trafić na nasze stoły. Mam nadzieję, że, że Galakta będzie powracać do tego pomysłu wielo, wielokrotnie i że będzie nas mm, uraczać takimi właśnie fajnymi tytułami. Tak? Nasza finalna ocena Metallum to osiemdziesiąt trzy procent. To jest gra, którą Wam polecę z czystym sumieniem, zarówno osobom, które lubią naprawdę taką e, rywalizację, ostre starcia, zarówno osobom, które lubią ekonomię i mają ochotę na coś innego, coś świeżego, a także osobom, które nie były za bardzo przekonane do tej pory do gier ekonomicznych i szukają czegoś takiego, co mogłoby je może delikatnie wprowadzić w ten kierunek, znaczy w, w ten, w ten gatunek. To jest właśnie ciekawa, nietypowa gra, która łączy w sobie dużo różnych elementów, jest naprawdę dobra. Eee, wydaje mi się, że jeżeli chodzi o polskie gry planszowe, to wysuwa się na prowadzenie. Znaczy może nie jest najlepsza, ale jest naprawdę bardzo wysoko w mojej prywatnej stawce. osiemdziesiąt trzy procent, kupcie ją sobie, nie jest droga. To już wszystko w dzisiejszym Board Games Factory. Dzięki Wam za oglądanie. Byliśmy jak zwykle w krakowskim Bardzie, przy Alei Pokoju, w Centrum M jeden. Znajdźcie nas na Facebooku i znajdźcie nas na YouTubie. Koniecznie nas zasubskrybujcie i koniecznie nas udostępniajcie swoim znajomym, żeby oni też mogli się czegoś dowiedzieć o grach planszowych, bo to jest bardzo interesujący i ważny temat dla każdego dorosłego człowieka. Dzięki, cześć, trzymajcie się.